Na film zaprasza Piotr Całbecki, marszałek województwa kujawsko-pomorskiego.
Aby zrozumieć, jakim wyczynem były wypadki pamiętnego stycznia 1920 roku, musimy cofnąć się do ostatniej ćwierci XVIII wieku. Nazywam się Artur Dobiegała i zapraszam do wspólnego odkrywania historii. Obejmując krainę, zaborca przydzielił ją do nowo powstałego okręgu noteckiego prowincji zachodniopruskiej. Już w samych początkach zintensyfikowano zabiegi germanizacyjne. Tylko na przełomie lat 70. i 80. XVIII wieku do powiatu bydgoskiego sprowadzono zaledwie 3 rodziny niemieckie, natomiast tu, w okolicach Sępólna, osiedliło się ich blisko 40. Pożywką dla wyobraźni niech stanie się fakt, że to Bydgoszcz uznawano za najsilniejszy bastion Niemczyzny na wschodzie. W tamtych czasach Sępólno było jeszcze miastem prywatnym, należało do rodziny Potulickich. Kasper hrabia Potulicki sprzedał miasto Królewsko-Pruskiemu Bankowi Głównemu. Zanim jednak zbył dobra, zadbał o to, aby Sępólno nie wyludniło się za bardzo. W roku 1773 nakazano opuścić miasto wszystkim Żydom, których majątek nie przekraczał 1000 talarów. Hrabia wstawił się za swoimi Żydami, utrzymując tym samym populację miasteczka na stałym poziomie. Wyobraźmy sobie zatem miasto w pierwszych latach pruskiej przynależności, stopniowo wypierana społeczność polska, spora gmina żydowska i wzbierająca fala niemieckiego osadnictwa. Rozgrywka o duszę i charakter tych ziem wchodzi w decydującą fazę zarządów Bismarcka. 19 listopada 1871 roku Bundesrat przewidział karę 2 lat więzienia za wygłaszanie poglądów antypaństwowych w miejscach kultu religijnego. W związku z prowadzoną działalnością do więzienia trafia ksiądz Antoni Kantecki. Bismarck przechodzi do ataku. Interpelację w obronie duchownego wnosi Roman Komierowski, ziemianin, poseł do Reichstagu, współzałożyciel Towarzystwa Naukowego w Toruniu. Komierowscy to stary, zasiedziały na Pomorzu od setek lat ród. Od jak dawna Komierowscy władali tymi ziemiami?
Na tych ziemiach panowali od 1000 lat. Otrzymał to Sobiesław Bosuta, który był rycerzem w orszaku Dobrawy i za swoje zasługi otrzymał tę ziemię od Mieszka I.
Należy wspomnieć także o innych rodach ziemiańskich z okolic i ich trudnej do przecenienia roli pod pruskim panowaniem. Nie tylko Komierowscy, ale i Prądzyńscy z Wałdowa i Skarpy czy rodzina Hoppe czynnie wyczekiwali tak utęsknionej polskości. Wolność miała nastać już niebawem. W mieście, w którym 40% populacji stanowili Niemcy, nie mogło jednak obyć się bez przeszkód. Powstający w roku 1920 powiat sępoleński uchodził bowiem za najbardziej zgermanizowany obszar całej dawnej dzielnicy pruskiej. Odradzająca się polska państwowość, co zrozumiałe, musiała przygnębiać miejscowych Niemców. Jeszcze przed oficjalnym przejęciem władzy doszło do kilku incydentów z udziałem miejscowej ludności wspieranej przez Grenzschutz. Protestowano m.in. w Jazdrowie.
Tu, przy drodze z Lutowa do Czyszkowa, w miejscu, w którym stykają się województwa kujawsko-pomorskie i wielkopolskie, przebiegała granica. Sępólno i okolice to Polska, natomiast Złotów to już Niemcy. Tak długo wyczekiwana Polska upomina się o Sępólno już konkretnie i w odsłonie chyba najbardziej wzruszającej. 24 stycznia 1920 roku wkraczają do miasta żołnierze 59. Pułku Piechoty Wielkopolskiej pod dowództwem pułkownika Stanisława Wrzalińskiego. Miasto tonące w zieleni modrzewiowych girland i bieli i czerwieni flaki proporców jest już nasze! W roku 1938 z okazji 20. rocznicy odzyskania niepodległości społeczność sępoleńska ufundowała niezwykły pomnik. Zadanie zlecono duetowi artystów Ignacemu Zelkowi i Wojciechowi Durkowi. Pod herbami miast leżących w międzywojennym powiecie sępoleńskim rozciąga się procesja polskości. Młodzieniec wpatrzony w żołnierza, tęskniący do podjęcia chwalebnych czynów. Żołnierz niepodległej gotowy walczyć o ojczyznę. Harcerz jeszcze w czasach zaboru uczestniczący w tajnych organizacjach niepodległościowych. Powstaniec Wielkopolski symbolizujący udział Krajny w tym zrywie. Król Kazimierz Wielki nadający miastom krajeńskim prawa miejskie. Husarz symbolizujący chwałę polskiego rycerstwa. Rolnik symbol ciężkiej pracy. Robotnik wszelkie gałęzie przemysłu i rzemiosła. Rybak jako symbol związków Polski z morzem. Uczeń i uczony symbolizujący rolę nauki w rozwoju kraju. I matka Polka z niemowlęciem. Wszyscy kłębią się u stóp Zbawiciela. Zdają się mówić: króluj nam Chryste. Wróćmy na chwilę do pułkownika Wrzalińskiego, oswobodziciela miasta. Złożona to postać. Współtwórca oddziałów polskich w Wielkopolsce i na Pomorzu. Uczestnik wojny z bolszewikami. Jeden z międzywojennych prezydentów miasta Gniezna. Człowiek zaprawiony, doświadczony, zasłużony. Sięgnijmy do biografii pułkownika, przypominając najtragiczniejszy moment jego życia. 2 lipca 1943 roku wysyła z Wrocławia list do Himmlera, w którym oddaje się do usług wraz ze swoimi ludźmi do walki z bolszewizmem. Jego pismo pozostało bez odpowiedzi. Aresztowany przez Niemców po II wojnie światowej nie mógł wrócić do kraju. Zmarł w obozie dla ludności polskiej w Wentorf, prawdopodobnie popełniając samobójstwo.